Domek na skale. Przeżywamy Wielki Tydzień. Mękę, śmierć i zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niedziela Wielkanocna.
Witaj, Leopoldzie, ale z ciebie elegant.
Szczęść Boże, bracie Janie. Tak, powiedziałeś nam, że dzisiaj jest najważniejsze ze wszystkich świąt i Renata też bardzo ładnie się ubrała w swoją najlepszą sukienkę. Zresztą zobaczysz.
Świetnie.
Oho, elegancko wyglądasz, Leopoldzie.
Dzięki, Tymku.
Ja też chcę się elegancko ubrać.
Hej, bracie Janie!
Ładnie wyglądasz.
Szczęść Boże, Renatko, ale ładnie się ubrałaś.
Tak.
Wyglądasz uroczo.
Dziękuję, moja mama to uszyła.
Ale bracie Janie, dlaczego mamy dziś tak ładnie wyglądać?
A,
No dlaczego?
bo właśnie dzisiaj świętujemy najbardziej doniosłe wydarzenie w historii,
Właśnie.
O!
które nam, chrześcijanom, sprawia dużo radości.
O!
W ostatnich dniach widzieliśmy cierpienie Pana. Widzieliśmy, jak go schwytali, obrażali, biczowali i zabili. Ale Jezus uprzedził ich wcześniej, że to wszystko się wydarzy. Powiedział im także, że trzeciego dnia...
Trzeciego dnia.
Co miało się wydarzyć?
Miał zmartwychwstać.
Dokładnie, miał zmartwychwstać, ale apostołowie jeszcze wtedy tego nie rozumieli albo nie pamiętali.
Rety, zmartwychwstać?
Byli smutni i przestraszeni. Skryli się zapewne w jakimś domu ze strachu, że zrobią z nimi to samo, co z Jezusem.
Tak, obawiali się, że ich też będą chcieli zabić i dlatego się schowali. Tak.
Tak, byli przestraszeni.
I byli bardzo smutni.
Tak.
Tak, bardzo smutni, bo myśleli, że Pan odszedł od nich na zawsze.
Rety.
I tak spędzili sobotę, przestraszeni i smutni. Ale w niedzielny poranek, jeszcze przed wschodem słońca, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła, że był otwarty i że nie było w nim Jezusa. Przestraszona pobiegła. Przybyła do Piotra i Jana i powiedziała im, że kamień był odsunięty i że Pana zabrano z grobu. Piotr i Jan pobiegli i gdy zobaczyli, że Jezusa tam nie było i że pozostały jedynie płótna, w które go owinęli, zrozumieli, co powiedział im wcześniej Pan, że powstanie z martwych trzeciego dnia.
O, i ucieszyli się?
Pomyślcie, z jaką radością wrócili do domu.
O, tak.
Ale Maria Magdalena wciąż jeszcze tego nie rozumiała i stała przed grobem płacząc. Ujrzała dwóch aniołów siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa. Usłyszała.
Czemu płaczesz, kobieto?
Zabrano pana mego i nie wiem, gdzie go położono.
Odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to On.
Kobieto, czemu płaczesz? Kogo szukasz?
Panie, jeśli ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś.
Mario.
Nauczycielu!
Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego.
Wtedy Maria Magdalena pobiegła przekazać dobrą nowinę apostołom. Pomyślcie, jaka musiała być szczęśliwa. Widziała na własne oczy parę dni wcześniej, jak Pan umierał, a teraz zobaczyła go żywego i uśmiechniętego.
Powstał z martwych? Był martwy i zmartwychwstał? Stał się na nowo żywy?
Tak, Tymku, tak jak nam wcześniej zapowiedział, powstał z martwych i pokonał śmierć.
A pokonał śmierć.
Pokonał śmierć.
Właśnie tak. Dzięki niemu teraz my wszyscy możemy iść do nieba tak jak on.
Naprawdę?
My też powstaniemy z grobu i spotkamy Pana.
O, spotkamy Pana. Bracie Janie, a gdy wstaniemy z martwych, pójdziemy do nieba tak elegancko ubrani jak teraz.
O wiele bardziej niż teraz.
Właśnie.
O!
Będziemy pięknie wyglądać w niebie.
Tak.
Dobrze. Jesteście gotowi na mszę świętą wielkanocną?
Tak, jesteśmy gotowi.
I macie wszyscy przygotowane świeczki na ceremonię światła?
Tak, tak.
Więc chodźmy.
O!
Chodźmy, Tymku, ja cię zaniosę.
Dzięki, Renato!
Wejdź do środka, chyba nikogo nie ma.
Zaczynam żałować, że robimy coś takiego. Nie powinniśmy wchodzić do czyjegoś domu.
To nic takiego, kochanie. Nie chcemy niczego ukraść. Chcemy tylko podrzucić prezenty. Lepiej zacznijmy.
A? To dobre miejsce?
Tam będzie za wysoko. Nie zauważą. Za to stąd może spaść. Zobaczmy. Dobre miejsce to będzie dla Tymka.
Zobacz, a to dobre miejsce dla Leopolda.
To tutaj dla brata Jana.
To dla Renaty.
Ostatnie dla Antosia. To brat Jan.
I co teraz? Co teraz zrobimy?
Zmartwychwstał Pan. Zmartwychwstał Pan. Zmartwychwstał Pan. Alleluja. Idź, Tymku, pora iść spać. Dobranoc, Tymku, dobrych snów.
Pisanka? Skąd się wzięła? O, przestraszyłem się.
Przepraszamy, bracie Janie.
Co robicie tutaj o tej porze?
Bracie Janie, wszystko wyjaśnimy.
Przynieśliście listy w środku nocy?
Nie, nie, nie listy, wielkanocne prezenty. Rzecz w tym, że lepiej niech to wyjaśni moja żona. To był jej pomysł.
Bracie Janie, któregoś dnia Franciszek wrócił do domu i był bardzo rozemocjonowany, miał zaczerwienione oczy. Myślałam, że stało się coś złego, że wyrzucili go z pracy albo coś takiego, ale nie. Powiedział, że nic takiego się nie stało. Jednak widziałam, że chodzi zamyślony, odmieniony, a potem chciał pójść razem ze mną na mszę świętą, a do tej pory nie chodził ze mną do kościoła. Powiedział mi, że dzieci, które tutaj przychodzą, przypomniały mu o Jezusie.
Dzieci przypomniały o Jezusie?
Tak, bracie Janie, powiedziały mi rzeczy, o których zapomniałem. Przypomniały mi, że kiedyś lubiłem modlić się do Pana. Zapragnąłem wrócić do kościoła.
Wobec mnie także się zmienił. Czyta Biblię, jest innym człowiekiem.
Trochę się zmieniłem.
Wszyscy możemy być lepsi, wręcz musimy być lepsi. Bardzo się cieszę.
Bracie Janie, moja żona była tak szczęśliwa, że chciała przygotować jakieś prezenty. Czekoladowe jajka. Chcieliśmy, żeby to była niespodzianka, dlatego tu przyszliśmy.
Całe szczęście, że drzwi były otwarte. Bardzo wam dziękuję za ten gest. Jutro rano dzieci będą zachwycone.
To nic w porównaniu z tym, co one zrobiły dla mnie. Poczułem się jak nowonarodzony, jak powstały z martwych.
Tak ogromnie się cieszę. Wesołych świąt wielkanocnych.
Wesołych świąt, bracie Janie. Chodźmy, Anno.
Wesołych świąt wielkanocnych.
Bracie Janie, to ma być niespodzianka.
Bez obaw.
Dobrze?
Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, Panie, że opiekujesz się małymi dziećmi, by uratować człowieka, który za bardzo się oddalił. Pięknie. Te drzwiczki są już gotowe.
Szczęść Boże, bracie
Szczęść
Szczęść Boże, bracie
Janie!
Boże, bracie Janie.
Janie.
Witajcie, kochani. Ostrożnie, nie pobrudźcie się
O,
No dobrze.
farbą.
jak pięknie wygląda,
Tak, bardzo
Tak.
bracie Janie.
ładnie.
Cóż, to tylko drzwiczki.
O!
Muszę jeszcze odnowić całą resztę.
Aha.
A mnie się tak podoba. A co jest na drzwiczkach?
O.
Tutaj widzimy zmartwychwstanie Jezusa, widać zwycięskiego Chrystusa, który pokonał śmierć. A to są żołnierze, którzy pilnowali ciała Jezusa. Ukrywają się. Ewangelia mówi, że gdy ujrzeli anioła, który odsunął kamień od grobu, byli przerażeni.
Bracie Janie, czy dziś też mamy się elegancko ubrać?
Cóż, ufam, że dobrze by było. Dzisiaj przez cały dzień będziemy świętować zmartwychwstanie Pana.
Kto zostawił czekoladowe jajko, bracie Janie?
Pewien wasz przyjaciel i jego żona. Bardzo was kochają. Mówił, że bardzo się cieszy, że opowiedzieliście mu o Jezusie. Patrzcie, tutaj też są jajka.
Ale komu opowiedzieliśmy o Jezusie?
Właśnie komu?
Rety.
O, już wiem, listonoszowi.
A?
Czy chodzi o Franciszka, bracie Janie?
To on?
Tak, to Franciszek i jego żona Anna.
To Franciszek, jaki on kochany.
Tak.
Poszukajmy reszty jajek.
To chodźmy.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Bracie Janie, to jajko jest dla ciebie.
Zobaczcie, jakie ładne. Jest na nim moje imię.
O, tu jest napisane Renata.
Jakie ładne.
No, patrzcie, a to jest dla Antosia.
Bracie Janie, ja też dostałem jajko.
A czemu tak świętujemy i dajemy sobie prezenty?
Bo...
Nie wiem, nie wiem.
Dlatego, że Jezus zmartwychwstał.
O, Jezus
Tak,
Fajnie, fajnie.
zmartwychwstał.
tak, Jezus powstał z martwych.
Zmartwychwstał. Jezus zmartwychwstał. <laughs>
Aleluja! Chrystus powstał z martwych!
Tak, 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 tak.
El Señor había dicho claramente a sus amigos que serían los testigos de lo que ya estaba escrito, que iba a ser crucificado, que le harían mil heridas, que le quitarían la vida y de la muerte volvería. Pero cuando le mataron, sus amigos solo vieron el fracaso y el entierro, y del triunfo se olvidaron. Mas pasó como él decía, y el poder del Dios del cielo convirtió el amargo duelo en inmensa alegría. Cuando aún no amanecía, las mujeres con ungüentos fueron a buscarlo muerto, pero vieron que vivía. Cristo ha resucitado. Cristo ha resucitado. Pedro y Juan después corrieron hacia aquel sepulcro abierto, y al ver que no había cuerpo, comprendieron y creyeron. Cristo ha resucitado. Cristo ha resucitado. Y lloraron de alegría. Y después para su gozo el Señor vivo y glorioso en cuerpo y alma aparecía.
Na zlecenie wydawnictwa Promyczek Studio Eurocom, Warszawa 2017.
Y esta es fe de los cristianos, que el Señor del universo junto al Padre está en los cielos, ahora ya resucitado.
Dialogi Olga Kolińska, reżyseria Józef Mika, dźwięki montaż Sławomir Karolak, konsultacje teologiczne ksiądz Andrzej Mulka, kierownictwo produkcji Monika Krasowska.
Cristo ha resucitado. Cristo ha resucitado.
Wystąpili Małgorzata Szymańska, Jolanta Wilk, Jacek Zawada, Jacek Wolszczak, Krzysztof Zakrzewski, Józef Mika, Robert Tondera.
Durará eternamente.
Cristo ha resucitado.
vod.promyczek.pl. Religijne filmy dla dzieci.